Zadanko czwarte z nietypowymi rysunkami. Mamy w sumie jakąś tutaj choinkę, można by powiedzieć. No to jakby policzyć pola tych poniższych figur, no to musimy policzyć trzykrotnie pole trójkąta. To sobie podzielimy je na jedynkę, dwójkę i trójkę, czyli idąc od góry, to będzie pierwsze, tu drugie, a tu trzecie, a później to sumujemy, dobra? Czyli będzie P1 równa się, nasza podstawa to są 2 decymetry, razy wysokość jest po 2 decymetry przez 2. Skracam sobie 1, 1, zostaje mi 2 i dopiszę sobie decymetra kwadratowego tu na końcu w nawiasie kwadratowym, bo nie pisałem wcześniej jednostek. Pole drugie, teraz podstawa jest 3 decymetry, wysokość taka sama, wzór ma dwójkę w mianowniku, tak samo skracam sobie te dwójki, tu w zasadzie nie będziemy tych jednostek pisali sobie, ok. Czyli zostanie mi samo 3 i teraz nawias kwadratowy, decymetr kwadratowy, no i pole trzeciej figury, podstawa teraz 4, wysokość 2 przez 2, skracam 1, 1, zostaje mi 4, jednostka kwadratowa, decymetr kwadratowy. Czyli pole figury to jest suma tych wszystkich trójkątów, czyli te trzy trójkąty musimy sobie dodać. Pole figury równa się 2 plus 3 plus 4, pole figury równa się, po dodaniu wychodzi nam 9, oczywiście decymetrów kwadratowych i mamy odpowiedź w podpunkcie A.